Cześć! Witajcie wielcy miłośnicy kompaktowych domów. To już trzeci odcinek z naszej pięcioodcinkowej serii związanej z budową naszego domu pokazowego. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o dwóch bardzo ważnych aspektach. Po pierwsze, opowiemy sobie o elewacji i jakie mogą być jej rodzaje. Po drugie, porozmawiamy o tym, co przykuwa największą uwagę w naszych domach, czyli o oknach. Zapraszam do oglądania. Jeśli chodzi o wybór elewacji, to macie Państwo u nas do wyboru cztery możliwości. Po pierwsze, najbardziej popularna jest to elewacja wykonana ze świerku skandynawskiego. Zaletą tej elewacji jest jej szybkość układania, ponieważ deski są wykonane na tak zwane pióro i wpust, dzięki czemu idealnie do siebie pasują. Co do koloru, jest cała paleta do wyboru. My zastosowaliśmy u siebie kolor elewacji kasztan. Natomiast wybór koloru będzie zależał tutaj od Państwa gustu. Przy tej elewacji ważnym jest, aby pamiętać, aby co około 3 lata ją odmalować, zwłaszcza przez pierwsze 10 lat. Kolejnym rodzajem elewacji może być również deska drewniana, z tym że modrzew. Modrzew opalany japońską metodą Shou Sugi Ban. Dzięki tej metodzie deska jest zaimpregnowana ogniem, jest odporna na pleśń i wilgoć. Po zaimpregnowaniu ogniem maluje się tę deskę olejem lnianym. Drewno opalane tą tradycyjną techniką wyróżnia się oryginalnym, szlachetnym wyglądem. Płomienie ognia pozwalają wydobyć i podkreślić taką naturalną urodę desek i nadać im dodatkowych walorów wizualnych. Drewno, przy którym została zastosowana ta metoda, przyciąga wzrok, nadaje budynkom i wnętrzom wyjątkowego charakteru. Opalanie drewna techniką Shou Sugi Ban to również niezwykły sposób na bardzo trwałą i wieloletnią konserwację. Kolejnym elementem elewacji do wyboru może być na przykład elewacja wykonana z tynku. Jednak konieczność zastosowania dodatkowych materiałów i pracy przekłada się naturalnie na cenę. Wybierając tynk, musimy tutaj pamiętać, że dochodzą nam takie elementy jak 5 cm twardej wełny, siatka oraz klej. Zaletą tego rozwiązania jest jego dłuższa bezobsługowość i możliwość wyboru z naprawdę dużej palety kolorów. Wybierając jednak elewację z tynku, należy mieć na uwadze, że jego wykonanie musi być robione w odpowiednich warunkach pogodowych, no i nie zawsze w okresach jesienno-zimowych taką elewację można bez przeszkód wykonywać.
Ostatnim rodzajem elewacji, jaki można u nas wybrać, jest to blacha. W naszych projektach stosujemy pokrycie dachowe wykonane z blachy na rąbek stojący. Najczęściej korzystamy z dwóch polskich producentów. Kolor standardowy blachy, który jest w naszych projektach, to antracyt. Jako interesujący fakt można powiedzieć, że blachę również możemy stosować no właśnie na elewacji. Pokrycie dachowe schodzi nam wówczas na boki budynku. Taki rodzaj elewacji jest na przykład w naszym projekcie Modern Smart. Ten rodzaj ma tak samo wielu miłośników, jak i zagorzałych przeciwników, jeżeli chodzi o elewację. Natomiast nam bardzo się podoba takie rozwiązanie. Jak mogliście usłyszeć oraz zobaczyć, rodzajów elewacji jest naprawdę sporo. Jest świerk skandynawski, modrzew opalany japońską metodą Shou Sugi Ban, może być elewacja z tynku, a także z blachy na rąbek. Teraz zapraszam Was do części dzisiejszego odcinka, w której powiem o oknach. Nie jest tajemnicą, że okna odgrywają w naszych projektach kluczową rolę. I to nimi zarówno wy, jak i my często się zachwycamy. To one, na przykład w budynku Mezzanine Smart, tworzą klimat nowoczesnej bryły stodoły z ogromnym frontowym przeszkleniem, ukazując przed budynkiem piękne widoki. A w budynku Modern Smart otwierają cały bok budynku na ogród. Okna jednak to nie tylko tafla szkła. To bardzo ważny element każdego domu. Oświetlenie, wentylacja, możliwość wglądu do środka i wyglądania na zewnątrz, izolacja cieplna i akustyczna. To te najważniejsze z nich. Jeśli zaś chodzi o aspekty techniczne, które są szalenie istotne w nowoczesnym budownictwie, to w naszych budynkach stosujemy okna z najwyższej klasy profilami Gelan S9000 o grubości profilu 83 mm i aż 6 komorach, co pozwala uzyskać doskonałe współczynniki izolacji termicznej.
Profil ten występuje w wersji dwu-, jak i trzyszybowej. My stosujemy wersję trzyszybową, a to przekłada się na lepsze parametry akustyczne. Okna nasze są w kolorze antracytu i co ważne, kolor ten jest dwustronny i wersja ta jest w standardzie naszej ceny, nie wymaga dopłaty. Okna nasze uzyskują współczynnik przenikania ciepła na poziomie 0,8, co jest rewelacyjnym wynikiem dla okien. Można śmiało powiedzieć, że są one energooszczędne. Okna mogą być zarówno otwierane klasycznie lub za dopłatą mogą to być okna w systemie HST, czyli przesuwne. Przesuwne okna mają bardzo ważną zaletę. Zajmują dużo mniej miejsca i pozwalają na więcej opcji wykończenia i umeblowania waszych budynków. To się nagrywa? W dzisiejszym odcinku powiedzieliśmy sobie o dwóch bardzo ważnych aspektach. Po pierwsze, opowiedziałem Wam o wszystkich możliwych rodzajach elewacji, które mogą być zastosowane w naszych budynkach. A po drugie, pokazałem Wam i opowiedziałem o oknach, czyli o sercu naszych budynków i o tym, co przykuwa ich największą uwagę. Zapraszam Was do tego, żebyście zasubskrybowali nasz kanał, wtedy tego typu filmy i mam nadzieję lepsza pogoda Was nie ominie. Zapraszam Was również na naszą stronę internetową do zakładki projekty www.howsmart.pl, zakładka projekty, ponieważ znajdziecie tam już nie tylko domy o powierzchni 35 m2, ale również o powierzchni zabudowy 50 i 70 m2, a te domy mogą mieć po podłogach nawet 115 m2. To tyle. Trzymajcie się, cześć, bo pada śnieg.
HowSmart. Jesteś u siebie.
Pozamiatane.